Dzień dobry. Na dzisiejsze spotkanie przygotowałem dla Was piosenkę na cztery i na sześć z wykorzystaniem instrumentów orfa, trójkąta, pałeczek, pokażę coś pałeczek i tamburyna oraz rąk. W zwrotkach użyjemy instrumentów orfa, a w refrenach dłoni do zilustrowania tekstu piosenki. Zwrotki będą wykonane nieco y, szybciej, a, zwrot, a refreny nieco wolniej. Zaczynamy. Przygotujemy instrumencik i zaczynamy. Czasem biegnie przez podwórko, czasem schowa się za chmurką, czasem ma we włosach wiatr, taka piosenka na kilka lat. Odkładamy instrumenty i refren. Ilustrujemy dłońmi. Na cztery i na sześć, na słońce i na deszcz, na cztery i na pięć, więc śpiewaj, gdy masz chęć. Na cztery i na trzy, na uśmiech i na łzy, na cztery i na dwa, więc śpiewaj tra-la-la. Druga zwrotka, znów bierzemy instrumenty. Nieco szybciej. Czasem schowa się pod liściem, czasem kropli deszczu błyśnie, czasem ją zanuci wiatr, taką piosenkę na kilka lat. I znów refren. Na cztery i na sześć, na słońce i na deszcz, na cztery i na pięć, więc śpiewaj, gdy masz chęć. Na cztery i na trzy, na uśmiech i na łzy, na cztery i na dwa, więc śpiewaj tra-la-la. Nieco szybciej. Na cztery i na sześć, na słońce i na deszcz, na cztery i na pięć, więc śpiewaj, gdy masz chęć. Na cztery i na trzy, na uśmiech i na łzy, na cztery i na dwa, więc śpiewaj tra-la-la. To samo w parach, znaczy to samo, ten sam refren w parach przy użyciu instrumentów, jakie nie są pałeczkami.
Na cztery i na sześć, na słońce i na deszcz, na cztery i na pięć, więc śpiewaj, gdy masz chęć. Na cztery i na trzy, na uśmiech i na łzy, na cztery i na dwa, więc śpiewaj tralala. I jeszcze szybciej. Na cztery i na sześć, na słońce i na deszcz, na cztery i na pięć, więc śpiewaj, gdy masz chęć. Na cztery i na trzy, na uśmiech i na łzy, na cztery i na dwa, więc śpiewaj tralala. Dziękuję serdecznie Antosiowi za udział w zajęciach. Pozdrawiam Was, do usłyszenia. Do widzenia.